Boguckie Bagna odegrały bardzo ważną rolę w moim życiu. Składają się one z czterech części. Bagien Prawych, obozu mędrców na bagnach, pól Sebiksusa Maximusa oraz jeziora Świętego Szymusia, protoplasty języka Go. Boguckie Bagna były miejscem wielu ważnych wydarzeń, które postaram się jak najwierniej odwzorować w tym filmie. Jesteśmy właśnie w obozie na bagnach. Sytuacja, którą będzie dano nam obserwować, to pakt pomiędzy mędrcem Go a cesarzem Bogucic Sebiksusem Maximusem. Na mocy tego paktu Boguckie Bagna zostały wcielone w granice pierwszego cesarstwa boguckiego.
Ja, cesarz i władca Bogucic, obiecuję waszemu ludowi bezpieczeństwo w zamian za lojalność do korony królewskiej.
Przyjmuję twoją propozycję i przysięgam wierność.
Batalion Łagosz wyślemy tutaj.
No i go.
<clears throat> Po odejściu cesarza władzę w cesarstwie przejął Krzysztof G., zakładając Federalną Partię Krzysztofa. Zbrojnie sprzeciwił mu się Dziki Dzik. Boguckie Bagna były teatrem działań wielu bitew pomiędzy Imperium FPK a gangiem Dzikiego Dzika.
Dzikie Dziki zaatakowały!
Nie puścimy im tego płazem! Do bitwy!
Za Imperium! No chodź!
Boguckie Bagna to zdecydowanie miejsce, które na zawsze będzie w moim sercu. A wam, drodzy widzowie, polecam wizytę na bagnach i na całych Bogucicach. Jak widać, jest tutaj bardzo przyjemnie i sympatycznie.